Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, bohaterem mojego dzisiejszego odcinka będzie ten legendarny piłkarz Franck Ribéry. Pewnie znacie tego fenomenalnego byłego reprezentanta Francji. Nieraz zachwycał nas zarówno w Ligue 1, także w Bundeslidze i w Serie A. Przykro, że ten 39-letni były zawodnik już Salernitany w ostatni weekend zakończył karierę. Niestety nie spełniło się jego wielkie marzenie, bo doskonale zdajecie sobie sprawę, pewnie słyszeliście o tym, że Franck Ribéry chciał zakończyć karierę w wieku 40 lat. Niestety kolano, ból kolana, ta kontuzja przeszkodziła zrealizować te plany. I tak ten piłkarz przez 20 lat około cieszył nas swoją grą. Wyobraźcie sobie, że ostatnią bramkę w karierze strzelił przeciwko Wieczystej, gdy właśnie klub Sławomira Peszki przygotowywał się do startu sezonu ligowego, tak samo Salernitana w Austrii także przygotowywała się, był sparring i Ribéry zdobył bramkę z rzutu karnego. Ogólnie pamiętacie pewnie zeszły sezon w wykonaniu Francuza, były właśnie zawodnik Bayernu Monachium, często właśnie dużo razy asystował, ale poprzedni sezon w barwach Salernitany miał taki, bym powiedział, brakowało takiej wisienki na torcie, takiego ukoronowania, bym powiedział, tamtego sezonu, gdzie właśnie klub z Salerno, tego pięknego miasta w kampanii utrzymał się w Serie A w cudownych okolicznościach, powiem wam szczerze, tylko brakowało tego, że Ribéry wtedy nie mógł zdobyć bramkę. Pamiętacie takie spotkania, kiedy bramkarz albo cudownie bronił jego strzały, bądź trafiał w słupek, ale za to właśnie Ribéry notował piękne asysty i w tym sezonie niestety zagrał w jednym spotkaniu. Pamiętacie te 30 kilka minut z Romą i ta kontuzja kolana spowodowała, że ten fenomenalny piłkarz musiał zakończyć karierę. No i właśnie, to było piękne, jak właśnie w spotkaniu przeciwko Spezii przed rozpoczęciem tego meczu Ribéry został, bym powiedział, no na samym początku pojawił się w koszulce, kibice zgotowali mu piękne pożegnanie. To są piękne obrazki, gdy ten piłkarz płakał, cieszył się, wszyscy skandowali jego imię, bo taki piłkarz mimo tych upływu lat, straty dynamiki, to cały czas był no niesamowity piłkarz, jeżeli chodzi także, nawet biorąc pod uwagę historię Salernitany, czyli zespołu, który się broni w Serie A przed spadkiem właśnie i no to był niesamowity piłkarz, który grał dla tego klubu. Przez kilka lat kibice Serie A mogli się cieszyć i podziwiać Ribéry'ego. Jeszcze w barwach Fiorentyny ten fenomenalny piłkarz, były reprezentant Francji, zdobywał bramki, strzelał Gole, no i przez ostatni rok już bez tej dynamiki, ale cały czas zawsze był groźny, dzięki niemu i koledzy z jego drużyny zdobywali bramki. Powiem Wam szczerze, za co kochałem tego piłkarza, uwielbiałem jego, powiedziałbym, ten dribbling, strzał z lewej nogi, z prawej, cudowne asysty, strzały z rzutów wolnych, ale powiem Wam szczerze, że jak przypominałem sobie jego bramki, to niesamowity był jego taki dribbling, nieraz bym powiedział taki uliczny, tak jakby ta piłka była przyklejona do jego nóg, potrafił zgubić jednego, drugiego obrońcę. Powiem Wam szczerze, takie flashbacki, jakie mam z kariery tego piłkarza, to od razu przypomina mi się sezon Bayern Monachium, gdzie stoi Lahm, także do tego Schweinsteiger i plus właśnie Ribéry i grają w papier, kamień i nożyce, kto będzie strzelał rzut wolny. Tacy to byli fenomenalni zawodnicy. Pamiętacie, Philipp Lahm, były zawodnik Bayernu Monachium, także fenomenalnie uderzał z rzutu wolnego. Podobnie tak samo Schweinsteiger, moi drodzy. Ale jeżeli chodzi o Ribéry'ego, to wyobraźcie sobie, że ten piłkarz no, jest legendą Bayernu Monachium, bo przez całą swoją karierę zdobył około 24 trofeum. Między innymi 9 razy był mistrzem Niemiec z Bayernem, plus do tego wygrywał jeszcze 6 razy Puchar Niemiec, 4 razy Super Puchar Niemiec, Ligę Mistrzów w 2013, Klubowe Mistrzostwa Świata, Super Puchar Europy, także był wicemistrzem świata. Pamiętacie ten 2006 rok i przegrany mecz Francji z właśnie, moi drodzy, Włochami. Wtedy co Zizou Zidane Materazziego tak znokautował i Francuzi tamto spotkanie no niestety przegrali. A wyobraźcie sobie, że Ribéry, który zagrał w kadrze trójkolorowych 81 spotkań, strzelił 16 goli, to Domenech był niechętny tego piłkarza, nie chciał zabrać na mundial. Był duży nacisk, bym powiedział, opinii publicznej, ale ten piłkarz był w tak fenomenalnej formie, że jednak Domenech zdecydował się tego zawodnika zabrać na mundial i najprawdopodobniej nie żałuje, bo wtedy Franck Ribéry rozegrał około 15 spotkań wtedy w tym roku mundialowym. Ten piłkarz był na dwóch mundialach, bo także w 2010 roku i także na dwóch mistrzostwach Europy w 2008 i 2012. Szkoda, że właśnie były zawodnik Bayernu Monachium z reprezentacją trójkolorowych nie zdobył tego mistrzostwa świata, czy też mistrzostwa Europy, ale jak widzicie, no po prostu konkurencja w reprezentacji Francji jest tak niesamowita, że mimo tego, że dalej już jako weteran zachwycał nas w Bayern właśnie w Bundeslidze, także potem w lidze włoskiej, to gdyby on był Polakiem, to on by no, pewnie do dzisiaj by grał w tej reprezentacji, ale tak jak mówię, słynął z niesamowitego dryblingu, także z dynamiki, no, jak ogląda się jego te poprzednie mecze, najlepsze akcje, to po prostu to wygląda tak, jakby był stworzony do futbolu. Od razu mi się przypomina ten czas, kiedy właśnie razem z Robertem Lewandowskim grał i Robbenem. Pamiętacie, że było tak, że ci dwaj piłkarze mniej podawali do Roberta Lewandowskiego, ale tak na dobrą sprawę, gdy sobie te spotkania przypomnimy, to jednak dojdziemy do wniosku, że to Francuz częściej podawał. I powiedzmy sobie szczerze, że były zawodnik Marsylii jest pewnego rodzaju zawodnikiem takim emocjonalnym, który potrafi się wzruszyć, bo jak przypomnimy sobie jego pożegnanie z Monachium, pamiętacie, gdy w mistrzowskim sezonie razem z Robertem Lewandowskim zdobywali mistrzowski tytuł, Ribéry i Robben żegnali się z klubem z Monachium, bo następowało, bym powiedział, odmłodzenie tego składu, pojawiali się właśnie Gnabry, Coman i w związku z tym Ribéry i Robben musieli odejść, to w tym ostatnim swoim meczu na Bayer Arena potrafili zdobyć po bramce. Kibice Bayernu Monachium przygotowywali taką fajną oprawę, kartoniadę, gdzie właśnie były wizerunki tych dwóch piłkarzy. Obaj strzelili po golu i schodzili z boiska, bym powiedział, no żegnał ich aplauz i Ribéry wtedy rozpłakał się. I to piłkarz ten jest legendą klubu z Monachium, bo rozegrał dla tego klubu 425 spotkań, zdobył 124 gole, zanotował 184 asysty. Jeżeli weźmiemy pod uwagę całą karierę tego piłkarza, rozegrał 713 spotkań, zdobył 167 goli, zanotował 249 asyst. Jak na skrzydłowego to jest niezły wynik i cieszy mnie to, że aż do 39 roku życia potrafił cieszyć nas. Kończy się pewnego rodzaju epoka. Pamiętacie, gdy tworzyłem tutaj materiał na kanale o Chiellinim. Zapraszam Was serdecznie, gdy ten piłkarz odchodził z Juventusu Turyn. Chciałem powiedzieć właśnie, że Ribéry miał piękne pożegnanie w Salernitanie, w tym klubie we Włoszech go pokonali. Ja za to właśnie cenię Serie A, tą ligę, że to jest dobra liga dla weteranów. Pięknie tam się starzeje Zlatan Ibrahimowicz, kiedyś Maldini, Costacurta, później właśnie inni piłkarze tam się ładnie starzeli, Cristiano Ronaldo, Francesco Totti. To jest idealna kiedyś właśnie liga dla Roberta Lewandowskiego, żeby właśnie tak jak Ribéry, żeby tam kończył karierę. Dobre jedzenie, dobra pogoda, no i dobra liga. Włosi kochają piłkę nożną i pewnie każdy kolejny piłkarz taki fenomenalny z najwyższego poziomu pewnie będzie w ten sposób jak Ribéry żegnany. Gdy właśnie Myślę o tym zawodniku, to od razu przypomina mi się ta niewykorzystana szansa. Pamiętacie, że Franck Ribéry, powiedzmy sobie szczerze, zasługiwał na to, żeby zdobyć złotą piłkę. Miał taki sezon w 2013 roku, gdy razem z Robbenem prowadzili Bayern Monachium do wygrania Champions League za czasów Heynckesa. Pamiętacie, gdy właśnie klub z Monachium potrafił pokonać tą niesamowitą Borussię Dortmund Kloppa z Błaszczykowskim, Robertem Lewandowskim, Kagawą i innymi piłkarzami. To był taki czas, kiedy Francuz powinien zdobyć tą złotą piłkę. Trzy razy był wybierany na piłkarza właśnie, był piłkarzem Francji zostawał, także trzy razy był najlepszym asystentem Bundesligi. I można powiedzieć, tych trofeum, tych różnych tytułów, to ten piłkarz ma bardzo dużo, ale właśnie brakuje tej wisienki na torcie, jak mawia Tomasz Hajto, czyli po prostu złotej piłki. No niestety, ten piłkarz trafił na czasy dominacji Ronaldo, Messiego, gdzie ci piłkarze między sobą walczyli o tą złotą piłkę. Czasem do tej walki wmieszał się Modric, czy teraz, jak teraz Benzema, ale niestety, no, Ribéry dołączył do grona fenomenalnych, niesamowitych piłkarzy, bym powiedział artystów, zawodników, którzy na tą złotą piłkę zasługowali. Sneijder, pamiętacie, Xavi, Iniesta, no i właśnie Ribéry i pewnie najprawdopodobniej jeszcze jakiś piłkarz, który na tą złotą piłkę w tym czasie, gdy Messi i Ronaldo dominowali, zasłużyli. Te rajdy jego niesamowite. Pragnę wam przypomnieć, że pewnie nie pamiętacie, ale Ribéry jakby tą swoją niesamowitą karierę klubową zaczynał w Metz, pamiętacie, później grał w Galatasaray Istanbul i tam zdobył swoje pierwsze trofeum, bo Puchar Turcji, ale w lidze tureckiej mu się nie podobało, trafił do Marsylii i pamiętacie, że właśnie ten piłkarz z blizną potrafił wejść do szatni Marsylii i do Bartesa powiedzieć, gdzie jest ten Fabian Barthez. No można powiedzieć, że od samego początku ten piłkarz miał wysokie ego, ale to dobrze, że właśnie tych zawodników z największymi umiejętnościami, którzy dużo w futbolu osiągają, właśnie często charakteryzuje ich to, że potrafią iść po swoje, że są pewni siebie, że nie boją się podejmować wyzwania, że są pewnego rodzaju liderami. I takim właśnie zawodnikiem był Franck Ribéry, moi drodzy, właśnie były reprezentant Francji w tej Marsylii, wypłynął na te szerokie wody i między innymi trafił do Bayernu Monachium, a wtedy pół Europy biło się o tego fenomenalnego skrzydłowego. Pamiętacie, miał oferty z Realu Madryt, z Manchesteru United, z Chelsea Londyn, ale zdecydował się na Bayern Monachium. Przez wiele lat właśnie z Robbenem stworzyli niesamowity duet, bym powiedział, skrzydłowych, którzy w początkowej fazie Dostarczali te piłki Makajowi, Klose, Podolskiemu, Luca Toniemu, Gomesowi, a potem następnie Pizarro i następnie Robertowi Lewandowskiemu. Zresztą to też jest piękne, że wszyscy byli piłkarze w piękny sposób tego zawodnika żegnają. Od razu Oliver Kahn, Robert Lewandowski, czy wielu, wielu innych fenomenalnych piłkarzy pożegnało legendarnego zawodnika Bayernu Monachium, który, nie bójmy się powiedzieć tego słowa, jest legendą klubu z Monachium, także jest wybitnym reprezentantem Francji. Jeżeli chodzi o jego karierę, no to zabrakło tego sukcesu prawdziwego, jeżeli chodzi z reprezentacją Francji, bo doskonale zdajecie sobie sprawę, że dla Francuzów jednak wicemistrzostwo świata to nie jest to samo, co wygranie Mistrzostwa Świata. Tego właśnie zabrakło, takiego prawdziwego sukcesu z tą kadrą. Jeszcze spojrzę na mój szpigiel, czy o wszystkim Wam opowiedziałem, jeżeli chodzi o tego piłkarza. Pamiętajcie o łapce do góry, także zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do komentowania. Zachęcam, jak oceniacie Franka Ribéry'ego, z jakich momentów pamiętacie jego występy, czy śledzicie jego karierę od czasów, gdy asystował Robertowi Lewandowskiemu, czy już raczej oglądaliście go wtedy, kiedy grał w Fiorentinie, następnie w Salernitanie. Ja powiem Wam szczerze, że pamiętam ten czas, kiedy właśnie on czarował w Galatasaray, ale już tak jego gwiazda tak dokładnie mi się objawiła w Marsylii, tak powiem Wam szczerze, zawsze uwielbiałem w Championship Manager, potem Football Managerze do tej gry właśnie Ribéry'ego kupować do składu. Dobre zawsze liczby mi wykręcał w tym świecie wirtualnym, tak jak w tym normalnym, moi drodzy. No i od razu łza się wokół pojawia, gdy już tacy zawodnicy, którzy ten czas szybko leci, którzy niedawno byli na tym boisku, błyszczeli, szaleli i tak szybko kończą kariery, moi drodzy. To jest właśnie smutne. Właśnie liczyłem na to, że Ribéry jeszcze ten sezon dociągnie. Powiem Wam szczerze, że oglądałem te spotkanie z Romą, kiedy ten właśnie piłkarz schodził kontuzjowany w zeszłym sezonie. Kilka spotkań Salernitany, moi drodzy, oglądałem. No, tutaj Was zadziwię, że akurat decydowałem się na spotkania klubu z Salerno oglądać, ale z uwagi na to, że najwięcej tych naszych reprezentantów Polski gra w tym klubie. Pamiętacie, że jeszcze w zeszłym sezonie grał Jaroszyński, Zanim właśnie wrócił do Ligi Polskiej i bywały takie spotkania, że no mogliśmy, że spotkanie z Salernitany na przykład z Sampdorią czy z innym zespołem, no to taki był pojedynek, powiedziałbym, polski, czy jak Torino grało, no bo to zawsze fajnie się ogląda, nawet takie zespoły z dołu tabeli Serie A, nawet drużynę walczącą, broniącą się przed spadkiem miło jest oglądać, gdy grają Polacy. No i także z uwagi na Ribéry'ego oglądałem. Wyobraźcie sobie, że to też fajny jest, że jest taki wątek, tak jak na wstępie Wam tutaj wspomniałem, że Franck Ribéry swojego ostatniego gola w karierze strzelił przeciwko Wieczystej. Moi drodzy, to był jedyny gol, jaki Ribéry strzelił dla Salernitany, bo gdy prześledzicie jego statystyki z zeszłego sezonu i z obecnego, bo w tym sezonie właśnie grał raz w Pucharze Włoch i właśnie raz w lidze, nie zdobył gola, a zeszły sezon miał taki, że miał dużo asyst, pomógł Salernitanie utrzymać się w lidze włoskiej, ale brakowało mu często szczęścia. Słupki, bramkarz bronił fenomenalnie i to było właśnie smutne, że nie zdobywał <clears throat> bramek, ale często tak właśnie w życiu piłkarza tego już starszego bywa, że brakuje jakby już tego pewnego rodzaju, bym powiedział, wykończenia. Także pamiętacie, że Goran Pandew grał do 40 też jako taki zawodnik wiekowy. To mi się podoba w lidze włoskiej, że tam piłkarze jak Francesco Totti, czy także jak Quagliarella, czy tak można byłoby po prostu wymieniać po kolei tych piłkarzy, gdzie oni potrafią grać, czy kiedyś Roberto Baggio potrafił, Aleksander Del Piero, ci wszyscy zawodnicy Pirlo, czyli Filippo Inzaghi, Simone Inzaghi, Christian Vieri, no można byłoby tak Costa Curta, Maldini, wymieniać po kolei tych fenomenalnych włoskich piłkarzy, którzy no grubo po 40, jeszcze do 40 potrafili zachwycać na tych boiskach. No i powiem Wam szczerze, że pożegnanie Franka Ribéry właśnie przez kibiców Salernitany było piękne. Jeśli nie oglądaliście, to polecam Wam zobaczyć to pożegnanie. To było dla mnie pewnego rodzaju wydarzenie tego ostatniego weekendu. Nie gole Roberta Lewandowskiego, nie wspaniały wyczyn Haalanda, tylko właśnie Francuz, który kończy karierę. Domenech nie chciał tego piłkarza, zastanawiał się, nie chciał zabrać tego piłkarza na mundial pod, bym powiedział, naciskiem mediów. Zabrał i bardzo dobrze, że tego piłkarza zabrał, bo często Domenech pewnego rodzaju był dla mnie to szalony trener. Pamiętacie, że ten trener reprezentacji Francji, który zdobył właśnie z trójkolorowymi wicemistrzostwo świata, przegrał tamten finał z Włochami, nie zabrał Roberta Piresa, fenomenalnego skrzydłowego Arsenalu. Często było tak, że kierował się według znaków zodiaków. Na podstawie horoskopu powoływał niektórych zawodników, no nie, to no, czasem to pewnego, to taka anegdotka, no czasem powiedzmy sobie szczerze, no to jest moim zdaniem przesada, gdy jakiś trener, anomalia taka futbolowa bym powiedział, to jest, gdy trener nie powołuje jakichś zawodników z uwagi na to, jaki ma horoskop, no ale no to już taki jest ten nasz piłkarski świat, gdzie wyobraźcie sobie, nieraz bywa tak, że szczególnie te reprezentacje afrykańskie często mają swoich szamanów i rzucają na siebie różnego rodzaju klątwy, no tak to już jest w tym naszym świecie, dlatego właśnie ten Puchar Narodów Afryki ma pewnego rodzaju taki folklor. Zawsze od tych najmłodszych lat uwielbiałem na Eurosporcie oglądać Puchar Narodów Afryki. Ci kibice, jeszcze te stadiony nie do końca takie nowoczesne, kibice grający na trąbach w tych swoich, bym powiedział, tych swoich, tych fajnych strojach takich etnicznych, moi drodzy, to zawsze jest taki dodatkowy smaczek, jeżeli chodzi o Puchar Narodów Afryki. Moi drodzy, jeśli Wam się podobał program, który nagrałem, dajcie łapkę do góry, no i czekam na Wasze wspomnienia związane z tym piłkarzem. Jeszcze spoglądam na mój szpigiel, czy o wszystkim Wam opowiedziałem. Tak, moi drodzy, dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Hej!